Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje rozmyślania z ojcem Niccolò Avancinim. Kochana duszo, gdy już się skupiłaś, najpierw pomódlmy się serdecznie i gorąco. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przybądź, Duchu Święty, i spuść z niebiosów wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, przyjdź, dawco łask drogich, przyjdź, światłości sumień. Matko dobrej rady, Maryjo, wspomagaj mnie swoją macierzyńską radą. Święty Józefie, mój święty Aniele stróżu, moi święci patronowie, pospieszcie mi z pomocą. Mów, Panie, sługa Twój słucha. O powrocie Jezusa do Nazaretu. Potem poszedł z nimi. Słuchaj Jezusa opowiadającego Maryi swoje trzydniowe sprawy. Patrz, jak Maryja chciwie go słucha i zachowuje słowa Jego w swoim sercu. W słodyczy swoich mów naśladuj Jezusa, a w słuchaniu Słowa Bożego naśladuj Maryję. Im był posłuszny. Kto? Komu? Stwórca stworzeniu, Pan słudze, Bóg człowiekowi. Zawstydź się, pyszny prochu, woła święty Bernard. Bóg się uniżył, a ty się wywyższasz. Choćby ci duma twoja szeptała, żeś czymś więcej od swych przełożonych, tego ci przynajmniej nie powie, że są względem ciebie czymś mniejszym, aniżeli względem Jezusa Józef i Maryja. A jednak był im posłuszny. I był im posłuszny.
W rzeczach najprostszych nawet, rzemiosło cieśli nieświetne, a czynił wszystko dokładnie, szybko, z pokorą. Nie przez dzień jeden, ale aż do 30 roku swojego życia. A ty uciekasz od posług pospolitych i niskich, szukasz świetnych i wysokich. Żadna posługa nie jest niska i podła, skoro się ją czyni z woli Bożej i dla przypodobania się Mu, i w duchu naśladowania Chrystusa Pana, który najniższe posługi swoim przykładem uzacnił. Nie zrażaj się też długością czasu, lecz na podobieństwo Chrystusa całe swoje życie oddaj woli Bożej i to czyni, co ci rozkaże, choćby ci przyszło całe życie spędzić w ukryciu i w poniżeniu. Boże w Trójcy Świętej jedyny, teraz znów przemówiłeś do mnie. Dzięki Ci składam za wszystkie dobre myśli i poruszenia. Jak dałeś mi pragnienie, tak daj też wykonanie. Dopomóż mi, bym stał się katolikiem z czynu. Wszystko dla Ciebie i zbawienia duszy mojej. Jezusie, Maryjo, Józefie Święty, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Amen. Prezentowane rozważania pochodzą z dzieła Niccolò Avanciniego Rok Chrystusowy, czyli rozmyślania na każdy dzień roku. Tom pierwszy. Od Adwentu aż po Środę Popielcową.